Cześć wszystkim. Mamy piąt... Nie no, przed szóstą jest godziną. Przed robotą przyjechałem, powypuszczałem lenty. A tak jeszcze chyba lenty się do końca... O, czerwona się zniosła powiaczka. Tutaj się zniosła czerwona powiaczka już. Lenty nie wiem, czy do końca się poparowały. One i tak tu nie będą chyba siedzieć. No, o tutaj na przykład białe się sparowały. Boki żółte też, tylko dobę siedziały poparowane. No a dzisiaj wpuściliśmy. Wpuściliśmy. A kurwa, drzwi nie zamknąłem. Sorry. Dzisiaj wypuściliśmy białe ogony. Białe ogony wszystkie wypuściliśmy. Zobaczymy, co tu się sparowało, co się nie sparowało. Yy, jutro, bo już do pracy trzeba spierdzielać. Taki szybki filmik nagrywam. Yy, tutaj parkę jeszcze białych pocztowych zrzuciłem, bo nie mam czasu już ich tam zanieść. Szymla z czerwonopłowym. Tam stara para i tu też stara para murzynków. To zostaje wszystko. Dobra, i parujemy staropolskie. Dzisiaj parujemy staropolskie. Tą parkę wrzuciłem, to od razu nagrywała się. Ale ona nie, nie była wcześniej sparowana, bo ja przecież ich przy... chyba, że była. <laughs> No nie wiem, to dwudziesty drugi rok gołębie, także nie wiem, czy były sparowane, czy nie. Takie będą potężne dziki. Samiczka ma trochę większą tą blachę. Samczyk taki jaśniejszy, taki jak chciałem. Coś z młodych uchowamy może. Zobaczymy, jak to będzie. Samiczka widziałem, że ona się pierzy dopiero, czyli musi być jakaś... Późno musiała być. Jak ona się teraz pierzy. Tutaj te czerwone też się tam parują. Dziki. No i tutaj ta stara parka, ta, ta co w tamtym roku. Jeszcze jedna szansa. Eee, znaczy no to ostatni sezon tych gołębi tutaj u mnie. Ja tej pary nie będę trzymał. Ta samiczka jest fajna. Zajebiste ma oko, samczyk też fajne oczy mają. Tylko samiczka jest fajna, bo jest szeroka i króciutka. A samczyk jest taki, on jest taki chudszy na piersi. Smuklejszy bardziej, a samiczka jest taka szersza. Tylko takie słabe narostka mają jak już na dwudziesty drugi rok, moim zdaniem. Ta samiczka mi się chyba lepiej podoba niż ta tutaj. O.
Ta akurat ma szyję dla mnie słabszą. Ten samczyk fajny jest też. Też takie małe naroślko mają, nie wiem czego. Te tutaj ładnie gruchają. No i tutaj się dzieje Armagedon, nie? Bo wypuszczałem z par. O, widać, że żółte się sparzyły. A to coś nie, to coś źle się sparzyło tutaj. Bo ten żółty przecież to od tamtej samiczki jest. Żółta obrączka. A nie, nie, no dobrze mówię. Ten samczyk jest od tamtej samiczki. A od tej samiczki jest samczyk tu. Nie wiem, zobaczymy jak z tą lentą jutro przyjadę. Muszę tam ten gołębnik dokończyć i przerzucić tą lentę. Tu wyszło chyba czternaście par, teraz jest czy, czy siedemnaście, szesnaście. No został jeszcze szarik do sparowania i bok czarny. Gdzieś tutaj siedzi bok czarny, no tam siedzi bok czarny. No, ale coś, one się tam mi tutaj coś widzę, nie prą do parowania. Te gdzieś na początku też pogruchały, pogruchały i przestały. No tu akurat samczyk mi się podobał, bo jest taki krwisty, fajny samczyk. Samiczka też mi się wydaje, że trochę słabsza jest. Nie wiem ogólnie. Nie wiem, czy będę tu raz otrzymał. Jak się człowiek napali, a potem... Żeby było wyrwać mu z tego dzioba jeszcze. O, bo się prezentuje nam brzydko. Dobra, niech się parują. Nie chcą przy nas gruchać, to nie. Ksz, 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 ksz. No, samiec mi się w kij podoba. Samica jest też fajna. Wolałbym, żeby była taka jaśniejsza. Ale i tak jak samiec ma to oko, to lubię. No pogruchaj troszeczkę. Pierdzielę, w parę was rzuciłem, a wy... O! Tak jest. Tak, już cię lubię. Za to zostajesz na drugi rok. Ładnie się zaprezentowałeś, super. Tak właśnie to miało być.
Nie wiem, czy one tylko dobę przesiedzą. Która tam u tego, u Sławomira to tak trochę, jak wpuścił w te pary, trochę inaczej to kurwa wyglądało. Strasznie tak gruchało i w ogóle. Dobra, muszę spierdzielać. Bo do roboty się spóźnię. Dobra, to na razicho, hej. Taki krótki filmik, nie wiem kiedy będzie, gdzieś tam na tygodniu pewnie. Bo wszystkiego naraz nie będę wrzucał. O, w końcu. A światło jak zaświeciło, to już nie. Tak jest, stary. Pokaż się, pokaż. Uuu, uuu, uuu. Wszystko to gruchawe. A wy co? Dobra, kończę. Na razie, heja. Dzięki za subskrypcję, oglądanie, polubienia. Ogólnie za wszystko, bo tam trochę mnie tym nakręcacie, tak jak mówiłem w ostatnim filmie. Także dzięki i do zobaczenia. Jakoś to będzie, chyba coś tam się poparuje. Boki żółte, ten, czarne też. Nie no, chyba, chyba jakoś to będzie. Dobra, na razie, hej.